Cześć, z tej strony Kruszon i zapraszam Was do kolejnego odcinka lo(c)k Book. Zbliża się koniec roku, no i też zbliża się ostatni odcinek yy, moich mini recenzji. Dlatego chciałem Wam opowiedzieć o książce, która w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, yy, yy, zrobiła na mnie największe wrażenie. Jeśli miałbym wskazywać książkę, która wywarła na mnie największy, yy, która zapadła mi najbardziej w pamięci, jest to książka Wyspa Sachalin rosyjskiego pisarza Eduarda Wierkina. Jest to wspaniała opowieść o świecie po trzeciej wojnie światowej. Świecie, który umarł. Jedynym krajem, który przetrwał, jest Japonia. Nasza bohaterka, Lilak, wyrusza na tytułową wyspę Sachalin z misją przewidzenia możliwych kształtów przyszłości. Lilak zajmuje się futuryzmem. Futuryzm jest to nowa nauka cesarstwa, e, zajmująca się, e, mająca na celu e, pomóc w postępie kraju. E, Wyprawa jednak e, z pewnych powodów e, przybiera niecodzienny obrót i nasza bohaterka odkrywa piekło na ziemi. Ta, kanibalizm, przemoc i wszechogarniające szaleństwo to są to niektóre z plag, jakie, na jakie cierpi wyspa Sachalin. To e, groźna jest także broń, która podczas wojny, e, która została użyta podczas wojny i na którą nie ma lekarstwa. W opisie książki przeczytać można. Wyspa Sachalin to olśniewająca i przerażająca wizja tego, dokąd może zmierzać nasza cywilizacja. Autor po mistrzowsku parafrazuje Czechowa, snuje narrację, która zasłużenie stawia go w jednym rzędzie z takimi pisarzami jak bracia Strugaccy. Ja pod tym opisem się podpisuję. Zachęcam Was do odwiedzenia Powiatowej Biblioteki Publicznej w Sieradzu i do wypożyczenia książki Eduardo Wierkina Wyspa Sachalin. Zachęcam Was do odwiedzenia fanpage'a Powiatowej Biblioteki Publicznej, do odwiedzenia strony Powiatowej Biblioteki Publicznej, do odwiedzenia strony Klubu Miłoś, bloga Klubu Miłośników Fantastyki Sagitta, do odwiedzenia, fi, do odwiedzenia fanpage'a Klubu Miłośników Fantastyki Sagitta na Facebooku, do zajrzenia na nasz kanał Miłośników Fantastyki na YouTubie oraz do dołączenia do naszej małej społeczności na Discordzie. Trzymajcie się i wszystkiego najlepszego w nowym roku. Cześć!